Się otwiera i jakiego skinka ci jesteś.
<laughs> Ej, pasuje!
Ej, daj jeszcze.
Tum, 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 saur. Ja nienawidzę słuchora.
Tung, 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 sahur.
A czekajcie, a co tu się dzieje?
Dun, dun.
Siema, jestem... O. Co to tu? Odepchnij się. O. What the fuck? Dlaczego on lata na chickenach? Yy. <laughs>
I'm Esther. O, o.
Ej, mody do Minecrafta pokażmy. Mody do Minecrafta. <laughs> Mod do Minecrafta.
Poczekajcie, zrobię... What the...
Ej,
Chicken! Ej, chicken banana tam jest. Chodź tu, chodź.
daj się to.
Mam jajo! O, chicken! Dzięki. Ło, farma! Duży chicken! Tam jest duży chicken! Jajo!
Kutasa. Hmm.
<laughs> Lataj się sobie. Co?
Ej, to był mój skin.
Widać cię, chłopie! Chłopie, ja cię widzę. Chłop...
Mm, mm, mm. I co dalej? Chicken, banana.
Tam są nawet...
To jestem ja, jakby co.
Ej, tam była jakaś Alex.
Dlaczego? Dlaczego świat tu jest Minecraft normalnie?
Ej, poczekaj, ko...
Można tu coś wykopać?
Ej, kopię.
Kopię.
Ej, tam jest jakiś gościu z zapalniczką.
Poczekajcie, do piaskownicy chodźmy.
Tam. Tutaj.
Dlaczego?
W lewo.
Dlaczego tam są różowe... <gasps> Jak to pa... Alex! Co ty robisz? Co ty robisz z moim chickenem?
Chodźmy do pias... E, chodźmy do...
<gasps> Steve! Nie, wszyscy tu zabijają chickeny.
Wejdź do niego, wejdź do niego.
Najgorzej. Ty, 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 co ty zrobiłeś? Chodźcie tu walnę.
Uff.
To dawaj do piaskownicy i zobaczymy, e, czy e, będzie się dało kopać.
Cicho.
Dobra, dobra.
Minecraft. Nie.
Nie da się.
Szkoda.
Dobra, kończę film.